dwudziestego siódmego sierpnia w Urzędzie Miejskim odbyła się narada dyrektorów placówek oświatowych. Zgromadzonych powitał i zaproszonych gości przedstawił dyrektor Wydziału Edukacji Urzędu Miejskiego Robert Boryczka. W części oficjalnej podziękowano za pracę wicedyrektorkom odchodzącym na emeryturę. Były to panie Małgorzata Oleksak z przedszkola numer cztery oraz Bernadeta Pastuszek z przedszkola numer pięć. Z pracy odeszła także dyrektorka Szkoły Podstawowej w Wólce Tyrzyńskiej Alicja Lichota, która opuszcza naszą gminę. Odchodzący dyrektorzy zostali uhonorowani pamiątkowymi listami oraz bukietami kwiatów. Były też nominacje dla pełniącej obowiązki dyrektora w Wólce Tyrzyńskiej Anny Łukasiewicz oraz dla dyrektor w Kociołkach Agnieszki Kudły. W wakacje nominacje na nowe stanowiska odebrały także Grażyna Grześków, dyrektor przedszkola numer sześć w Świerżach Górnych oraz Katarzyna Bąk, pełniąca obowiązki dyrektora w Szkole Podstawowej w Piotrkowicach. W imieniu odchodzących dyrektorów podziękowania zarówno władzom, jak i kolegom i koleżankom przekazały Bernadeta Pastuszek i Alicja Lichota. Podczas spotkania wręczono także nagrody jubileuszowe. Za trzydzieści lat pracy otrzymała ją Urszula Strzelczyk, dyrektor Ogniska Pracy Pozaszkolnej Ogród Jordanowski. Za dwadzieścia pięć lat pracy Małgorzata Utnicka, dyrektor Szkoły Podstawowej w Woli Chodkowskiej oraz za dwadzieścia lat pracy Tomasz Trela, dyrektor Gimnazjum numer jeden w Kozienicach. Przedstawiono także nowego zastępcę dyrektora Szkoły Muzycznej w Kozienicach Tomasza Strzelczyka. W przemówieniach okolicznościowych zaproszeni goście przekazali dyrektorom podziękowania za dotychczasową pracę oraz życzyli sukcesów, cierpliwości i wytrwałości w nowym roku szkolnym. Głos zabrali burmistrz Tomasz Śmietanka, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Edward Pułkowski, Krzysztof Zając, przewodniczący Komisji Edukacji, Kultury, Sportu, Turystyki i Promocji w Radzie Miejskiej oraz Małgorzata Bebelska, zastępca burmistrza do spraw społecznych. Burmistrz Tomasz Śmietanka podkreślił także, że wysokie czwarte miejsce Kozienic w kraju w rankingu tygodnika Wprost, jeśli chodzi o jakość życia mieszkańców, cieszy, ale też zobowiązuje do dalszej pracy na rzecz społeczności lokalnej. Po części oficjalnej rozpoczęła się robocza narada omawiająca organizację nowego roku szkolnego dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty.